Liderka zespołu Bajm ma rękę w temblaku, uda jej się wyzdrowieć do Sylwestra? Beata Kozidrak jest niedysponowana. Fani niepokoją się o zdrowie artystki, świąteczną atmosferę daje się wyczuć już od dawna. A wyjątkowy klimat świąt udzielił się już niemal wszystkim. Także celebryci chwalą się w wywiadach i mediach społecznościowych swoimi przygotowaniami do świąt Bożego Narodzenia. Niektórzy, tak jak bracia Golcowie, spędzają je tradycyjnie, kultywując regionalne rytuały. Inni podchodzą do tego z większym dystansem i decydują się na pewne odstępstwa od reguły. W dobie szalejącej inflacji większość Polek i Polaków stara się trochę zaoszczędzić. Ale są też tacy, którzy nie przejmują się kryzysem i spędzają Boże Narodzenie z wielką pompą i przepychem. Relacją ze swoich świątecznych przygotowań pochwaliła się także liderka zespołu Bajm, Beata Kozidrak. Piosenkarka na swoim instagramowym profilu zaprezentowała filmik, na którym pokazuje się w dość niecodziennym wydaniu, gwiazda polskiej sceny z wielkim apetytem zajada się bożonarodzeniowym ciastem. Spostrzegawczy fani dostrzegli jednak pewien niepokojący szczegół, Beata Kozidrak zaopatrzona jest bowiem w stabilizator ortopedyczny. Co przydarzyło się popularnej wokalistce? O szczegóły postanowili dopytać ciekawscy fani. Pani Beato, co się pani w rękę stało, dopytywał jeden z wielbicieli. Beata Kozidrak jak na razie nie udzieliła odpowiedzi zmartwionym internautom. Możliwe, że doznała lekkiej kontuzji podczas przygotowań do świąt. Miejmy nadzieję, że artystka wróci jednak do sił na czas i zachwyci wszystkich swoim występem na imprezie sylwestrowej organizowanej przez telewizję Polsat. W trakcie sylwestrowej imprezy Polsatu nie zabraknie oczywiście także innych głośnych nazwisk i wielkich artystów. Jak podkreśliła dyrektor programowa stacji Nina Terentiew, zobaczymy i usłyszymy między innymi Beatę Kozidrak i Bajm, bez których nie sposób wyobrazić sobie tego wieczoru, Dodę, Anię Dąbrowską, która karierę zaczynała przed laty w naszym Idolu. Gwiazdę młodego pokolenia Bryskę, zjawiskową Cleo i króla social mediów Dawida Kwiatkowskiego. Będzie z nami jeden z najoryginalniejszych polskich artystów, niesamowity Ralph Kamiński. A także F L, Grzegorz Hyży, Big Cycilady Punk. Na scenie zobaczymy też Igora Herbuta i zespół Enej, którzy są wierni Polsatowi od czasu swojego zwycięstwa w kultowym Must Be The Music. Tylko muzyka. Sylwestrową moc przebojów będzie można oglądać trzydziestego pierwszego grudnia o dwadzieścia zero zero w Polsacie, Polsacie dwa, Polsat News oraz w Polsat Go.